Troszeczkę gorzej sobie radzi. Cześć kochani, kochane, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do takiego filmiku, który będzie troszeczkę get ready with me, a troszeczkę po prostu mój taki dzienny, codzienny makijaż, jaki najczęściej sobie po prostu robię ostatnimi czasy, porankami zazwyczaj. Większość tych, tych kosmetyków, które dzisiaj użyję, to będą rzeczy, o których mówiłam też ostatnio w moich ulubieńcach, no bo skoro coś jest ulubieńcem, to znaczy, że używam tego praktycznie właściwie codziennie ostatnio, także to będzie taki codzienny makijaż lipcowy już teraz, bo jesteśmy w lipcu, co jest strasznie przerażające, bo już połowa roku za nami. Okej, w każdym razie zaczynając, na twarzy nie mam w tym momencie nic. Zrobiłam sobie rano właśnie przed, znaczy rano, no niedawno, przed chwilą, maseczkę tą z babuszki, jak to się nazywa, babka, bab, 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 Agafia, nie wiem, cokolwiek. I to jest ta maska, która mi się całkiem starła, ale to nie jest ta, którą ja zrobiłam. <laughs> Fail na samym początku, dobra. To jest maska z tej serii, jedną z tych zrobiłam, ale to jest ta chyba witaminowa, taka pachnąca. Tak, a ja sobie zrobiłam tą taką e, dziegciową, która jest taka biała i oczyszczająca. E, po prostu lubię sobie robić maski, zwłaszcza rano, zwłaszcza przed nałożeniem makijażu, zwłaszcza w lecie jakieś takie oczyszczające albo z glinką, e, bo jednak moja taka mieszana cera w lecie, zwłaszcza w U K, gdzie pogoda jest ostatnio taka, nie wiem, strasznie ciepło i strasznie wilgotno i moja cera po prostu bardzo, bardzo się przetłuszcza. E, także bardzo lubię takie maski oczyszczające robić sobie rano przed nałożeniem makijażu. Także zrobiłam przed chwilą nie tę, ale bardzo podobną maskę, taka sama, tylko właśnie dziegciowa. E, także tak na oczyszczenie. E, potem też e, użyłam sobie takiego toniku do twarzy, który ostatnio też używam namiętnie, to jest Lush Tea Tree Water, czyli po prostu tonująca woda, e, to taki po prostu w sprayu do twarzy, takie wiecie, takie coś, swatch. E, I to jest właśnie z drzewem, z drzewem herbacianym. To też drzewo herbaciane jest fajne, bo działa antybakteryjnie, antyseptycznie i też pomaga jakby wyregulować to wszystko, zwłaszcza jeżeli macie cerę tłustą e, albo mieszaną. Także to w żaden sposób nie ściąga, nie robi niczego złego na twarzy, ale zauważyłam osobiście, że mniej mi wyprysków ostatnio wyskakuje, także to może być zasługa też tego. Pod oczami mam krem z Hylamide się nazywa, to jest firma Deciem, to jest do, do kupienia w Bootsie. Nie wiem jak to jest, do, do, nie wiem jak jest z dostępnością w Polsce, <clears throat> na pewno w U K będzie do dostania bez problemu, bo to jest made in, a czy w Stanach, bo to jest made in Canada. Także no to jest po prostu takie serum pod oczy, SubQ Eyes. Jak to z rzeczami pod oczy, ciężko zauważyć taką różnicę naprawdę taką od razu. Ja rzeczy pod oczy traktuję jako inwestycję w przyszłość, moją twarz, także po prostu używam. I na twarzy mam nowy jakiś krem, bo mi się mój Iwostin skończył, muszę zakupić.
Akurat dorwałam w T K Maxie chyba za sześć funtów, coś co normalnie jest w bucie za chyba dwadzieścia pięć funtów. I to jest firma Indeed Labs, ta sama firma, która Pepta Bright i Hydra-, Hydra-, Hydraluron wypuściła. I to jest Fillume i to jest po prostu nawilżający taki, znaczy no po prostu krem do twarzy nawilżający, który można używać rano i po i wieczorem i on ma jakby nadawać jędrność naszej skórze, jakby zapobiegać utracie, utracie jędrności i on się nazywa plumping, czyli jakby ma wypełniać naszą skórę, żeby nie była taka ten, tylko bardziej taka plumping. Nie wiem, okej, nie wiem. Fajne ma bardzo opakowanie, bo to się tak wyciska do góry i tutaj przez tą dziurkę wychodzi krem, także bardzo ciekawe, bardzo higieniczne rozwiązanie. I to jest to, co ja mam na twarzy w tym momencie. I cóż, zacznę sobie od primera, bo ostatnio, zwłaszcza w lecie, czy no w lecie wiadomo, z tego właśnie powodu, o którym mówiłam wcześniej, czyli dlatego, że moja skóra się dosyć mocno przetłuszcza w lecie, używam primera, testuję różne, ale ostatnio najbardziej mi pasuje ten z Benefita, którego mam taką malutką próbeczkę, to się nazywa The Pore Professional, czyli po prostu primer do twarzy, która ma nam jakby wyrównywać pory, zakrywać je, że tak powiem, a jednocześnie ma troszeczkę zatrzymuje tego świecenia, także skóra się trochę mniej świeci. On sam sobie ma taki beżowy kolor, ale nie zostawia żadnego koloru na naszej twarzy, także używam go po prostu nie codziennie, bo staram się nie używać primerów codziennie, bo wiem, że to może zapychać nas, ale staram się go używać, no zwłaszcza gdzieś wychodzę, jak chcę mieć dłużej jakiś tam ładny makijaż, nieskazitelny. Właśnie jestem na kupie nowego ym, primera, ale nie mogę się zdecydować, właśnie pisałam Was na fejsie. Dużo osób polega, poleca Beckę, dużo osób poleca Hourglass, Cover F X, y, Make Up Forever i coś tam jeszcze, i chyba jeszcze Diora ktoś polecał. I teraz nie wiem, na co się zdecydować dosłownie, także zobaczymy. Tylko Wam pokażę, to jest ta część twarzy z, a tu bez primera, także od razu widać, że się troszeczkę mniej świeci ta część twarzy, a tutaj jest ten błysk, tak mi się wydaje przynajmniej. Także dodaję. Tego też nie można dawać za dużo, bo y, zrobi nam taki efekt troszeczkę ciasteczka na twarzy, a tego raczej nie chcemy, zwłaszcza w lecie. Zwłaszcza jeżeli macie mieszaną albo tłustą cerę, skórę, cokolwiek. No, nie rozsmarowuję tego na przykład tutaj, bo tutaj mi się skóra gdzieś tam nie przetłuszcza za bardzo i też nie mam problemu z porami, ale tutaj lubi się przetłuszcznąć. E, I tak, no teraz oczywiście podkład. E, I powiem Wam, że podkładem, którego ostatnio używam najczęściej, jest ten stick z Make Up Forever, którego usilnie próbuję przygotować recenzję, ale jakoś tak nie mam, nie mam pewnej. Jest, mam początek, mam pierwszą połowę recenzji, jeszcze muszę zakończenie i tak dalej, ale już Wam mówię od razu, że jest świetny. O dziwo, świetnie mi się sprawdził, jak byliśmy właśnie w Paryżu, byliśmy na weekend w Paryżu z Tomkiem i tam sprawdzał mi się absolutnie idealnie ten podkład. Natomiast tutaj w U K troszeczkę inaczej na mnie działa, troszeczkę inaczej stopia się z moją skórą, troszeczkę inną ma trwałość i też wydaje mi się właśnie, że to wynika z tej wilgotności, która jest w powietrzu. To jest bardzo ciepło i wilgotno. W Paryżu też było bardzo ciepło, ale powietrze było takie bardziej suche, powiedzmy, że było takie bardziej jak w Polsce, a to jest strasznie, strasznie wilgotno po prostu. Także troszeczkę gorzej sobie radzi.
Sorry, <clears throat> właśnie spadło mi absolutnie wszystko, co tylko miało sprawę, prawo spaść, czyli paletka, czyli lusterko, czyli telefon. Ale wracamy, wracamy. Mówiłam o tym podkładzie, że tutaj troszeczkę słabiej sobie radzi niż w takim bardziej, w takich bardziej sprzyjających po prostu warunkach, jeżeli chodzi o podkład, czyli w takiej, jak jest, jak jest mniej wilgotności w powietrzu po prostu, wtedy sobie radzi lepiej, ale wciąż jest bardzo fajny, daje bardzo fajne, naturalne wykończenie. Ja tak mówię, cera ma, ma mieszana w kierunku tłustej bardzo w strefie T, zwłaszcza w te takie miesiące letnie. Wiem, że wszystkie dziewczyny z suchą skórą bardzo sobie ten podkład chwalą, jest bardzo wygodny, jest świetny, żeby tylko wrzucić do torebki i też jest fajne, bo w, w ciągu dnia można bez problemu go sobie do, go dodać, wyblendować i nie widać, nie robi niczego złego na twarzy, także dla mnie sprawdził się rewelacyjnie, zwłaszcza właśnie w tym Paryżu, jak byliśmy, bo bardzo współgrał jakby z tamtą pogodą. Także <clears throat> ja mam kolor jeden dwa pięć, czyli Y trzy jeden pięć. I to jest taki troszeczkę jaśniejszy kolor niż mam tego z pompeczką, tego jego odpowiednika. To jest Make Up Forever Ultra H D w, w sztyfcie. Co ciekawe, jak byłam właśnie w Polsce w Sephorze, to pani powiedziała, że go jeszcze nie, ma, nie mają, ale to było już teraz parę miesięcy temu, więc być może już teraz wszedł. Ja po prostu sobie nim maluję twarz. I teraz biorę sobie Beauty Blender. Ostatnio zakupiłam różowy, który wydaje mi się, że jest gorszy niż czarny. To jest oryginalny Beauty Blender, ale ma troszeczkę inną konsystencję niż czarny Beauty Blender. Biały też mi się nie za bardzo sprawuje, bo mam też biały, także polecam czarny. No ale jak już kupiłam różowy, to będę używać różowego. I po prostu wklepuję. Rozblendowywuję. No naprawdę daje bardzo fajny, naturalny efekt ten podkład. Mogłoby się wydawać, że właśnie produkty takie kremowe, z racji tego, że mają, są takie bardziej natłuszczające na sk- dla skóry, yy, powinny się lepiej sprawdzać w zimie niż w lecie, zwłaszcza na cerach tłustych, mieszanych, ale jakoś właśnie w lecie bardziej lubię te produkty kremowe mieć na sobie, pomimo tego, że skóra mi się bardziej przytłuszcza, nie wiem, o co chodzi, ale po prostu jakoś się z nimi wolę w lecie. I właściwie tyle normalnie mi wystarcza tego podkładu. Jak mówię, zawsze go sobie można jeszcze dołożyć w trakcie, czy w ciągu dnia, czy później, czy wcześniej. Nie wiem, jak bardzo mogę się nachylić, żeby widać było, ale wciąż mnie widać, także spoko. Coś mi znowu gdzieś spadło. Czemu mi dzisiaj wszystko spada? No, skóra wygląda naprawdę bardzo naturalnie. Wciąż widoczne są jakieś takie małe niedoskonałości, małe plamki, ale skóra jest sama w sobie, cera jest ujednolicona, ujednolicona. Nie wyglądamy, jakbyśmy miały maskę na sobie. Jesteśmy po prostu troszeczkę lepszą wersję sam, wersją samych siebie, jeżeli tak można to ująć. Pod oczy klasycznie ulubiony Bobbi Brown w kolorze, to się nazywa korektor, to jest nie concealer, tylko korektor. I ja mam akurat kolor, nie wiem, czy to mi zoomuje, kolektor w kolorze bisque, przepraszam. I to jest taki, <clears throat> takie coś. Taka jakby lekko beżowa w łosoś, coś takiego. On jest fajny, po prostu fajnie wyrównuje, a czy zneutralizuje to, co mamy takiego bardziej fioletowo-niebieskiego pod oczami, tak jak u mnie. I znowu Beauty Blenderem. I po prostu wklepuję. I pamiętajcie o tym, żeby ten beauty, beauty Blender był ym, wilgotny, bo zauważyłam, że naprawdę strasznie dużo osób używa Beauty Blendera na sucho, tych gąbeczek na sucho, nie mocząc ich. Nie wiem, z czego to wynika, ale one wtedy zachowują się całkiem inaczej, zadają nas, nasz produkt i zdecydowanie nie blendują tak, jak blenduje mokry Beauty Blender. Ok, i teraz, żeby sobie... Um, oczywiście zasada jest taka, że jeżeli chcemy, żeby coś nam się utrzymało w miejscu, to na coś kremowego musimy nałożyć coś pudrowego. Ja pod oczy używam tego pudru z R C M A, e, The Original No Color Powder. E, to dostanie już teraz na wielu stronach internetowych, wystarczy pogooglować. Ja go sobie tak odsypuję. E, znowu ten sam Beauty Blender, tak po prostu przyciskam i to będę sobie tu pod oczami odbijać. To może wyglądać strasznie przy pierwszym momencie, ale przez to ta przestrzeń pod oczami jest naprawdę cały dzień rozjaśniona, yy, i cały dzień się też to tak nie zbiera w tych zmarszczkach, także naprawdę najlepszy sposób dla mnie. Tego pudru nie używam na całą twarz, bo on ma właściwie chyba na drugim miejscu w składzie talk. Yy, tak, na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu ma w składzie talk, także to jest praktycznie sam talk. Także na twarz tego sobie nie nakładajcie, zwłaszcza jeżeli macie skłonność tego, żeby Was zapychały jakby produkty, żeby was, Wam wyskakiwały jakieś pryszcze, podskórniki, takie ten. Rzeczy z talkiem nie nakładamy na twarz. Ale pod oczami nic mi się nie dzieje, nic mi nie zapycha, także używam go pod oczy. I właściwie tyle robię z, pod, z moimi przestrzeniami pod oczami ostatnio, nic więcej. Mm, Okej, wezmę się teraz za buźkę i za jakby trochę nadanie teraz trzeciego wymiaru, drugiego wymiaru, trzeciego wymiaru, bo dwa wymiary mamy, tak.
Ja tak, używam tej takiej czwórki, tej paletki z Make Up Forever, o której nakręciłam osobny filmik, gdzie robiłam cały tutorial właśnie. To jest taka paletka produktów kremowych, gdzie był bronzer, jakby korektor, rozświetlacz i coś jako róż, albo też do color correcting, czyli jakby do mm, redukcji, redukcji na przykład zielonawych odcieni, czy tam niebieskawych odcieni twarzy, możesz sobie tego koloru użyć. Ja wyjęłam to z oryginalnego opakowania, trzymam to sobie w mojej paletce z Inglota, które nie wiem, czy jeszcze są dostępne w ogóle, ale jeśli są, to kupcie, bo są super, mają lusterka, naprawdę świetne paletki. I ogólnie używam sobie tego brązu bardzo często właśnie jakiego moje, jako mojego takiego bronzera. Nakładam go najczęściej po prostu paluchem. Robię linię. Ja wiem, że to wygląda creepy, ja wiem. I oczywiście nakładamy to przed nałożeniem jakiegokolwiek pudru na twarz. Przynajmniej ja tak robię. I teraz znowu tym samym Beauty Blenderem będę po prostu blendować. Ja jak zawsze powtarzam, nie konturuję, ja brązuję, ja się tym produktem opalam po prostu. I widzicie, mimo tego, że to wygląda naprawdę creepy na początku, to wyblondowywuje się do takiego bardzo, bardzo naturalnego efektu. I jeszcze tutaj przy linii włosów. Co jest ciężkie, jak się ma prawie białe włosy, bo potem wszystko po prostu na włosach widać, każdy kolor. W sensie, wiecie, jak przyjadę sobie jakimś pudrem albo podkładem po włosach, to one się zaraz zrobią po prostu w tym kolorze. No, jeżeli chcemy, możemy sobie tego produktu oczywiście dołożyć, gdzie tam nam pasuje, się podoba i w ogóle. W ogóle. Normalnie nakładam sobie na nos. Nie wiem, czemu sobie teraz nałożyłam na nos. Nie wiem, poniosło mnie przed kamerami, nieważne. Ale jest okej. Opaliłam sobie nos. Może, możemy to oczywiście blendować, że tak powiem, do usranej śmierci, ale taki efekt, jaki jest teraz, naprawdę mi się podoba. Czasem jeszcze biorę sobie ten korektor właśnie z tej też czwórki i jeszcze sobie dokładam go jakby pod oczy, ale raczej robię to przed nałożeniem pudru, chociaż niekoniecznie, ale dzisiaj jakoś nie chce mi się dodawać, ale to jest też fajny efekt, bo po prostu jeżeli macie bardzo ciemne te cienie i jeżeli chcecie sobie troszeczkę jeszcze bardziej rozjaśnić, to ten produkt z tej czwórki też jest bardzo fajny właśnie do tego. I można sobie też wziąć, ja czasem biorę właśnie też rozświetlacz tej czwórki, bo to jest strasznie wygodna czwórka, powiem Wam, na Beauty Blender i po prostu nakładam tutaj w te miejsca, gdzie ewentualnie trochę rozświetlenia bym chciała. Tylko ten rozświetlacz jest bardzo, rozświetlacz, przepraszam, jest bardzo, bardzo delikatny, taki naturalny.
Będę kichać zaraz. <laughs> Ok, na chwilę to zostawiamy sobie na twarzy, żeby to wszystko w spokoju nam zastygło. I może w międzyczasie zrobię sobie brwi. Ostatnio używałam tej takiej paletki mm, <clears throat> Eye and Brow Palette zero zero dwa Foxy. I to jest firma H D Brows, Made in U K. Ja to dostałam w jednym z tych takich boksów luksusowych, które odsubskrybowałam, bo były do dupy, ale paletki używam. Głównie używam tego tutaj ciemnego blondu, ale też ciemnego brązu czasami, jeżeli chce mi się robić jaśniejsze z przodu, a, pod, a końcówki ciemniejsze. Zobaczymy, dokąd mnie dzisiaj wena weźmie. I używam y, pędzelka z Inglota, to jest trzydzieści jeden T T, pędzelek, który ma już grube, grube lata. Kupiłam go do eyelinera. Używałam go do eyelinera, ale ja Wam mówię, to było z jakieś siedem lat temu. I on dalej jest i żyje i ma się dobrze. Także biorę ten ciemny blond teoretycznie na ten pędzelek i sobie wypełnię moje brwi odrobinę. Nie, te pudry są naprawdę ok. Nie są jakieś, nie, nie wiem, nie rewelacyjnie wspaniałe i zachwycające, ale są naprawdę ok. W ładny sposób wypełniają te brwi. Nadają taki troszeczkę ciepławy odcień, co akurat mi nie przeszkadza, bo mam dosyć ciepławy odcień cery. Także mi to nie przeszkadza. I może spróbujemy ten ciemniejszy sobie wziąć na, na końcówki. Chociaż tak jak mówię, nie zawsze mi się chce z tym kombinować. Insta Brows, super. Ej, dobra, jeszcze raz ten ciemny blond. Co ciekawe, mam teraz zafarbowane brwi, wiecie czym? Po prostu farbą do włosów. Miałam jakąś z Kolestonu farbę chyba na poziomie siedem czy coś takiego. I nie chciało mi się bawić z henną, więc mieszałam sobie farbę po prostu zwykłą do włosów z oksydantem i nałożyłam sobie po prostu ciemnobrązową farbę na brwi. Ale nic się nie stało, brwi nie wypadły. Oczywiście tutaj trzeba uważać, żeby nic się w okolice oczu nie dostało, bo to jest farba, wiecie, do włosów, to jest poważna sprawa. Ale jest okej. Trzymają się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kolor. Czy to w ogóle wygląda podobnie? No. Pamiętajcie, brwi to są siostry, a nie, a nie bliźnięta? Nie wiem, jak to się mówi. <laughs> I teraz ja takim małym tym wyczeszę sobie.
I co jest fajne w tej paletce, że jest tutaj też wosk, więc ja ten wosk sobie zazwyczaj nabieram na paluch. Przejeżdżam. Jest bardzo, bardzo miękki. Taka brylantynka trochę do włosów. I tą taką szczoteczką, ona chyba właśnie była w tej paletce, sobie je wyczesuję. Ok. I drugi. Ok. Oczywiście mega ułatwieniem w moim życiu jest teraz to, że mam te założone te sztuczne brwi. Teraz ja już mam je trzeci tydzień chyba i właśnie mam... Um, teraz niedziela, nagrywam to w poniedziałek. W niedzielę ma mi przyjść y, dziewczyna i te rzęsy znowu zagęścić i zdjąć na przykład tego długiego, który mi tutaj odrasta i taki jest śmieszny długi. Ale jestem z nich bardzo zadowolona i bardzo fajnie się trzymają. Dlatego zazwyczaj przez te rzęsy też nie robię sobie prawie żadnego makijażu oka w ciągu dnia, bo po prostu mi się nie chce i wydaje mi się, że jest mi to niepotrzebne. Za to bardzo często maluję sobie tylko i wyłącznie e, dolne rzęsy. Jednakże czasem te oczy maluję. Jeżeli już je maluję, to używam e, tych trzech cieni. To jest Mirage e, z Makeup Geeka, to jest Peach Smoothie z Makeup Geeka i ten to jest Latte z Makeup Geeka. I zazwyczaj robię to tak po prostu na leniwca, że biorę sobie moje Peach Smoothie, które jest rewelacyjnym takim ciepłym, brzoskwiniowym kolorem i biorę to na całą powiekę, rozblendowywuję. To nam tak fajnie ujednolica troszeczkę kolor tej powieki. Potem biorę sobie Latte. To jest taki fajny, średni, nie za ciemny, nie za jasny, nie za zimny, nie za ciepły brąz. Załamanie, żeby troszeczkę nadać, wiecie, głębi oku, spojrzeniu. No, zależy jak mi leży, tak sobie przyciągnę. Teraz mniejszym pędzelkiem oczywiście dolną powiekę, bo ja uwielbiam zaznaczoną dolną powiekę. Wracam większym. Jeszcze sobie zewnętrzny kącik tutaj. No, zaprawdę to już zależy od tego, jak gdzie idę, czy mi się chce w ogóle z tym bawić i jak bardzo chcę, żeby te oczy były e, intensywne i przyciemnione. E, I potem ten najjaśniejszy Mirage biorę sobie zazwyczaj, bo to jest taka znowu bardzo fajna, jasno-żółta, kremowa Konsystencja chciałam powiedzieć. Nie wiem, jak chciałam dokończyć to zdanie. Nie, nieważne. E, I, i po prostu w ten sobie sposób blenduję, żeby sobie tutaj rozjaśnić troszeczkę ten łuk pod brwiami, wyczyścić jakby całą tą przestrzeń. No i takie, widzicie, to jest to oko bez cieni, a to jest z cieniami. Widzę, że, znaczy, no różnica na pewno jest widoczna, bo to jest takie bardziej polished. Coś tutaj zrobiłyśmy, widać, że to jest takie bardziej, no szalanckie, ale to znaczy takie, no po prostu niedbałe, po prostu niezrobione, ale takie właśnie zazwyczaj noszę na co dzień. Zazwyczaj noszę na co dzień, jakąś mam dziwną składnię. I pod oczy, czy na dolną powiekę, na dolne rzęsy używam ostatnio tej małej maskary z Clinique High Impact Mascara, którą po prostu muszę wykończyć, więc na dolne rzęsy. Zrobiłam sobie kropkę, ale to jest nieważne. I tak wygląda moje codziennie, codzienne oko. Jeszcze sobie dokończę drugie i wracam. Ok, dokończyłam sobie również drugie oko, także tak to normalnie wygląda. I teraz jeszcze normalnie dopracowywuję sobie mój brąz na twarzy. E, ostatnio bardzo lubię ten bronzer z Make Up Forever, czyli kolejna rzecz z Make Up Forever. E, on się nazywa Pro, e, Pro Bronze Fusion. E, ja akurat, jego się strasznie ciężko otwiera. E, ja akurat mam kolor, ta, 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 nie mam pojęcia, piętnaście, jeden pięć L, chyba tak, jeden pięć L albo piętnaście. I to jest taki, tak jak widać, nie za ciepły brązik, który jednak no jest ciepławy, tylko on jest taki bardziej troszeczkę neutralny. No to nie jest najcieplejszy bronzer, jaki mam, o, chyba to próbuję powiedzieć. E, używam sobie teraz jakiegoś pędzelka, używam Wayne'a Gossa, e, numer zero dwa, ale to może być jaki, jakikolwiek nie pędzel. E, te Pudr, te bronzery mają bardzo ciekawą konsystencję, tam akurat masz sobie takie małe złote drobinki, ale mają, mają bardzo ciekawą konsystencję, bo one są dosyć twarde i trzeba dosyć mocno tym miziać tutaj. One są jakby troszeczkę żelowe, takie zbite, nie wiem, są takie bardzo inne, ale przez to też ciężej sobie zrobić nimi krzywdę, po prostu mniej się tego produktu nabiera. No ale widzicie, on tak ślicznie wygładza po prostu buzię, jakby, nie wiem, czy one nie mają w sobie czegoś z hial- kwasem hialuronowym, czy czymś takim. Aha, i niby są wodoodporne, także okej na lato. Nie wiem, czy mówię prawdę z tym kwasem hialuronowym, ale możliwe. Daje to po prostu taki bardzo, bardzo fajny, fajny efekt i też oczywiście ten produkt pod, ym, kremowy, który mamy pod tym bronzerem, będzie się nam trzymał dłużej. I znowu moje włosy, a czy właśnie nie włosy, tylko czoło. Sobie będę później poprawiać fryzurę. Jest taki fajny brązik, który ma w sobie jakby odrobinę takiego glow, dodaje taki glow. Nie jesteśmy takie całkiem matowe, ale to też nie jest nic błyszczącego. No strasznie fajne wykończenie, bardzo ładnie twarz po nim wygląda. Przynajmniej mnie się takie podoba.
Motyw z żabą. Okej. I ogólnie na tym bym zazwyczaj kończyła moją twarz. A chyba jeszcze bym, żebym sobie czasem dodała różu, bo czasem sobie dodaję róż. I ostatnio bardzo lubię taki róż z Makeup Geeka. On nazywa się Infatuation. Jak widzicie, jest stosunkowo ciemny. To jest taki, taka terakota, powiedziałabym, jasna terakota. I ja mam ten, ten róż w starej jakby formule, bo Makeup Geek teraz jakby ma nową formułę róży, wyszli też z nowymi kolorami. Zostały niektóre też stare kolory. Z tego co wiem, to ten również został jakby zreformułowany, <laughs> jeżeli jest takie słowo. I bardzo się cieszę, bo bardzo lubię ten kolor, ale formuła nie jest najlepsza. On jest, bardzo się puszy, bardzo się sypie, zaraz zobaczycie zresztą. Używam pędzla Wayne'a Gossa czternastki, który jest bardzo fajny do róży. I jak go nabieram, to widzicie, nie wiem czy widać tą ilość tego pudru, który z tego leci. Strasznie to jest takie pudrowe, także mam nadzieję, że ta nowa konsystencja będzie lepsza, ale sam produkt bardzo lubię, one są bez talku e, i nie zapychają i nie są takie drogie ogólnie. I bardzo je lubię. Także tutaj delikatnie, bo to mi nada takiej, takiego ciepła twarzy znowu. I to samo z drugiej strony. To jest znowu ten taki efekt, o którym mówiłam ostatnio w tym tutorialu, jak mówiłam ten, e, robiłam ten tutorial e, opalonej cery, że tak powiem. To jest ten efekt takiego lekko terakotowego różu, który wygląda, jakbyśmy były po prostu na, na słońcu. No tam użyłam mega czerwonego różu, ale to jest tak jakby delikatniejsza, bardziej dzienna wersja. Ok, i ostatnim krokiem będą usta. Ostatnio używam jednego z trzech linerów, albo używam Maca Will, albo Soar, albo używam tego linera z Charlotte Tilbury, który nazywa się Pillow Talk. Jeszcze go nie używałam na kanale, więc może teraz użyję. Mam na ustach jakiś balsam, bo zawsze sobie robię peeling rano ust, a potem balsam nakładam. Mm, I to jest, no tak jak mówię, Charlotte Tilbury w Pillow Talk, już taka jest stępiona i w ogóle, ale bardzo ją lubię. I teraz sobie wyrysowuję poza jakby usta. No, kolor jest perfekcją, konsystencja jest perfekcją, najlepszy lip liner, trzeba, trzeba to przyznać.
Chociaż nie najtańszy niestety. Także to jest to. E, I na to zazwyczaj jakiś błyszczyk, zazwyczaj ten, który zawsze, czyli Soap and Glory, Surprise, Surprise, Sexy Mother Pucker. O, już mi się kończy powoli. W kolorze Pillow Talk. E, następny, który sobie kupię, kupię sobie bez drobinek, bo ma takie drobinki błyszczące. Myślałam, że coś mi spadło. On ma jakieś drobinki błyszczące, które nie zawsze mi do wszystkiego pasują. Ale sam sobie produkt jest rewelacyjny. I to jest taki produkt, że jak ktoś go u mnie albo ode mnie użyje, to potem leci sobie go kupić ogólnie. No. Okej, i to jest skończony look, to jest to, jak ja zazwyczaj ostatnio właśnie wyglądam. Oczywiście najczęściej zmieniam po prostu kolory ust, czasem to oko jest delikatniejsze, prawie nic nie jest zrobione, ale głównie nacisk na cerę, bo to jest to, co ja w makijażu bardzo lubię, uwielbiam. I to jakby, to jest jakby takie pierwsze wrażenie i bardzo lubię właśnie taki naturalny efekt skóry, nie lubię, jak jest wszystko idealnie, za idealnie zakryte, także to jest mój look na lipiec w każdym razie. Ja bardzo dziękuję oczywiście ze swojej strony na, za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się czegoś przydał, może do czegoś Was zainspirował. Czekam też na Wasze komentarze i dajcie mi znak, jak się ostatnio w ogóle malujecie w te upały. Zazdroszczę Wam upałów, bo w Londynie nie ma w tym momencie upałów, jest po prostu wilgotno i ciepło, jest jakaś taka jakby była pora deszczowa, także mało przyjemnie. W każdym razie go dosyć tego gadania na dzisiaj. Bardzo dziękuję raz jeszcze do oglądania, za oglądanie. Bardzo zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Oczywiście zapraszam też na mojego Facebooka i Instagram, gdzie jestem wielce aktywna, i też na Snapchata, bo tam jestem dużo częściej niż jestem na YouTubie. Także jeżeli chcecie mnie więcej, to tam jestem. E, raz jeszcze bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!